Ok, moi drodzy. Zaczynamy nagrywać. Jest już, jak widzicie, ciemno, dlatego latarkę na głowę też założyłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chwileczkę, ja zrobię sobie preview na telefonie. Chyba będzie wyglądać ok. Idziemy na zewnątrz. Boom. Grill. Spoko. No i zobaczmy, jak mięsko wygląda. 200, jakieś 290 stopni. O. Okej, musimy dodać węgla więcej. Także zaraz pójdziemy po węgiel. Teraz taka sprawa, jak węgiel dodajemy, musimy stawić grilla otwartego. Ponieważ jak dodamy węgla, to będzie z niego czadu dużo dawać. Nie chcemy, żeby ten czad na mięso nasze poszedł. Napijemy się naszej blondynki. Zaraz przewrócę sobie kamerę. Nie kamerę, a latarkę. Pójdziemy po węgla. I teraz tak, dodamy węgla, ale zostawimy nasz grill otwarty na parę minut, po to, żeby nasz węgiel się rozpalił. Ponieważ jak on jest czarny, to on będzie czad dawał z siebie. Co jest bardzo niedobre, dlatego będzie się smakować ten czad w mięsie, które jecie. Mięsie czy warzywach, cokolwiek robicie na grillu.
No okej, ustawiłem teraz, że tam, gdzie latarka świeci, tam powinien być środek obrazu. No tak mniej więcej. No okej, teraz mamy środek obrazu, to środek latarki. Super. Teraz pamiętajcie, jak robicie to, co ja robię, dmuchacie w grilla tak. Bardzo ważne jest używać koton. Z tego powodu, że koton łatwo się nie zapali. Fajnie, szklanka zamarznięta jest pod spodem, co? Ale okej, obniżę trochę tą latarkę, żeby dla mnie na oczy bardziej świeciła niż na kamerę. Ważniejsze to mi. Śnieg pada jak głupi. Dalej. No już trochę mniej niż wcześniej, ale pada dalej. Dzisiaj spadło jakieś, myślę, 20 centymetrów. Nie znam się na centymetry, ale pokażę wam dłonią. Tyle śniegu. Później zmierzę to, przemienię na centymetry, pokażę wam, powiem wam, ile to było. A jak widzicie, dużo idzie teraz dymu, tego czadu. Tego chcemy się pozbyć, ponieważ to spowoduje, że nasze mięso będzie smakować jak paliwo jakieś, czy coś takiego. Ale mięsko ładnie wygląda, co? Jak widzicie, iskry dookoła mnie latają.
Ale jestem spoko dlatego, że używam cotton. Praktycznie powinniśmy czekać, aż cały ten charcoal zrobi się taki biały dookoła siebie jak ten tutaj. No, nie mamy tyle czasu, bo nam mięso zastygnie. Czyli im więcej tego czarnego możemy się pozbyć szybciej, tym lepiej, ponieważ końcowy smak będzie lepszy. W lato mamy taki trik, że w kominku sobie rozpalamy więcej węgla i mamy go gotowego do dosypania. W zimę też, ale ciężej to jest, ponieważ nie mam pojęcia, gdzie jest mój kominek. Jeszcze minuta, dwie i będziemy mogli to zamknąć, myślę. Mięsko jest jeszcze dobre, ciepłe. Ładnie się pali. Oh yeah. Czasami, moi drodzy, jak do mojej żony rodziny pojechaliśmy, powiedzmy, kupili dobre, dobre mięso. Te mięso, co ja używam, jest naprawdę jedno z najtańszych, co można używać do grilla. Do grilla. W ogóle jedno z najtańszych. A potrafię zrobić je tak, że będzie smakować lepiej niż niektórzy ludzie, którzy kupują bardzo drogie mięso. Z tego powodu, że właśnie czekam na mój charcoal, kiedy się wypali na tyle, żeby można było grilla zamknąć. Ponieważ jeżeli pojedziemy do mojej żony rodziny, to znaczy moja też rodzina, nie? Oni rozpalają grilla z płynami, tymi chemikaliami, no te paliwa, nie, różne.
I zanim to paliwo jeszcze się wypali, zanim charcoal się rozpali, ten węgiel, oni zamykają grilla, zaczynają mięso robić i w tym mięsie normalnie paliwo czuć. Czyli jeżeli jesteście u kogoś tak, że to robi i czujecie paliwo w mięsie, to po pierwsze używali paliwo, żeby rozpalić, po drugie nie zaczekali wystarczająco czasu, żeby to wszystko się zagrzało, wypaliło. To jest numer jeden trik w grillowaniu. Widzicie, wszystko robić się zaczyna siwe. Okay, ja myślę, że jest w porządku teraz już zamknąć. Zobaczymy, ile temperaturki jest. Rośnie szybko. O, para idzie z tego. Zobaczmy temperaturę. OK Google, what is my current temperature in Celsius?
It's -6 degrees Celsius about right now.
Minus 6 stopni Celsjusza, tak? No. Powiedzcie mi, czy w Polsce robicie grilla na takiej temperaturze, czy nie?